Cześć, jesteście sami sobie winni, że muszę nagrać ten film. Dlaczego? Bo sami pytacie, czym różni się norma A T X trzy jeden od trzy zero. Czuję się więc w obowiązku wyjaśnić, czym ona w ogóle jest oraz pokrótce jaka jest jej historia. Standard A T X został wprowadzony w dziewięćdziesiątym piątym roku przez firmę Intel. Definiuje on wymiary, rozmieszczenie komponentów oraz interfejsy między płytą główną, obudową oraz zasilaczem. Jak więc widzicie, nie dotyczy on tylko zasilaczy. Norma A T X odnosi się do specyfikacji technicznej, które muszą spełniać zasilacze, płyty oraz, zgadliście, obudowy, zgodne ze standardem A T X. Chociaż pojęcia standard i norma często obiegowo są używane zamiennie, to nie jest to de facto to samo. A teraz zobaczcie, jak to wygląda w odniesieniu do zasilaczy właśnie na przykładzie nowego modelu zasilacza Be Quiet Power Zone dwa, zgodnego z normą A T X trzy jeden. Norma A T X dla zasilaczy obejmuje takie aspekty jak wymiary, standardowe napięcia oraz dopuszczalne odchylenia, obowiązkowe wyposażenie we wtyczki czy funkcje takie jak zarządzanie zasilaczem, na przykład soft power realizowany przez sygnał P S on. Co ciekawe, norma A T X nie jest obowiązkowa w sensie prawnym, ale jest powszechnie stosowanym standardem w branży komputerowej. Norma A T X jeden zero wprowadzona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku obejmowała między innymi konieczność posiadania wtyczki dwudziestopinowej do zasilania płyty i nie miała określonych formalnych żadnych wymagań co do nowoczesnych zabezpieczeń, jak na przykład przeciwzwarciowe, chociaż te były już przez producentów stosowane. Dopiero w dwa tysiące trzecim roku wraz z wprowadzeniem normy A T X dwa zero pojawiła się obowiązkowa wtyczka dwudziestoczteropinowa. Również dopiero wtedy, w dwa tysiące trzecim, pojawiły się pierwsze wymagania dotyczące zabezpieczeń. Do dnia dzisiejszego po drodze były jeszcze inne wariacje normy, ale prawdziwa rewolucja zaczęła się w dwa tysiące dwudziestym drugim wraz z wprowadzeniem A T X trzy zero. Wymagane pojawiło się złącze dwanaście woltów H P W R dla grafiki. Całkowicie zniknęło z wymagań napięcie minus dwanaście voltów, co oczywiście nie oznacza, że już go w zasilaczach nie ma, czego przykładem jest właśnie tu obecnie Be Quiet Power Zone dwa. Podobnie jak kiedyś, żeby zachować wsteczną kompatybilność. Obowiązkowe jest również od normy A T X trzy zero posiadanie przez zasilacz kompletu zabezpieczeń. Norma A T X trzy jeden wprowadzona w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wymaga ulepszonego złącza dwanaście woltów dwa razy sześć wraz z dodatkowym zabezpieczeniem przed przegrzaniem. Wprowadzono ulepszone piny sygnałowe SensePin, które umożliwiają dynamiczne monitorowanie i regulację mocy, co zapobiega przeciążeniom. Norma A T X trzy jeden zredukowała również obowiązkowy czas podtrzymania z siedemnastu do dwunastu milisekund. A to jest akurat bardziej na rękę producentom.